Klaps w dupę i lecimy. Piątek! Piątek oznacza tylko jedno. Piątek oznacza melanż, miasto kurwa z chłopakami, oznacza, wiesz, impreza do rana. Stary, ja chodzę teraz, wiesz, o której chodzę spać? 21, kurwa, 22 to już śpię. Byliśmy...
Ja nie wiem, ja się starzeję chyba, bo ja poszedłem spać wczoraj też przed 22.
Stary, ale budzę się o 6.
Obudziłem się, ale jestem śpiący.
A ja się budzę o 6, wypoczęty jak kurwa, wypoczęty jestem jak flower.
Nie, to nie jest.
Jestem wypoczęty, stary, pachnę, jestem wypoczęty, budzę się o 6 i myślę, wow, ale bym poczytał. I mam teraz, zawsze mam książkę obok łóżka, odpalam sobie małą lampkę taką ten i cyk i i stary, do 7 sobie czytam, a potem już przychodzi pies i mówi, ej, chce mi się sikać. Chcę się szczać! I myślę sobie, wow, nie spodziewałem się, że ten wiek średni w takim, wiesz, że wiesz, koniec melanży, nagle... Stary, no jakby...
Top.
To nie jest tak, że nie poszedłbym na miasto, wiesz, napić się czegoś tego i tamtego, ale po prostu to jest...
Czy
Częstotliwość tego spadła, jakby przestawiły się proporcje w ogóle. Dobrze, że tu mam wódę.
18.
Tak naprawdę to nie.
Jak jest Karol już piątek 18, to już jest weekend, czy nie?
Mhm. No.
To już jest weekend.
Aj.
Czy już jest weekend?
Już jest teraz weekend.
Czy po końcu LS jest weekend?
Po LS już normalnie melo.
Ty tak gadasz, a ty w ogóle nie chodzisz na imprezy.
W ogóle nie. Znaczy widziałeś?
Kiedy ostatnio byłeś na srogiej imprezie?
Zależy, co rozumiesz przez srogą imprezę.
Szaleństwo.
Taką, to ty uważałeś, że ale była gruba impreza, jak na mnie.
To nie wiem, czy w tym roku byłem.
No widzisz. Wiesz, jak jesteś stary.
Chyba nie byłem.
Ale ludziom tak ciągle gada.
A bywałem.
No bywałeś, no to każdy bywał.
A bywałem.
Stary, ja też byłem na swoim wieczorze kawalerskim.
Ja byłem na twoim wieczorze kawalerskim?
Byłeś.
A byłem!
Byłeś.
Co my robiliśmy na twoim wieczorze kawalerskim?
Graliśmy w paintballa. Potem byliśmy na rynku. A nie, to u Radka.
To była Radka.
A, to Radka. To na moim byliśmy tylko na rynku? To słabo.
No właśnie...
Chyba tak. Byliśmy na pewno na rynku.
Nie no, Radka...
To u Radka byliśmy na paintballu?
Ja chciałem powiedzieć, że ja do dziś pamiętam, że wieczór kawalerski Radka był jednym z najbardziej epickich wieczorów.
A to ja organizowałem wieczór kawalerski Radka i byliśmy na go-kartach i potem na paintballu.
Nie. Na jakich go-kartach? Nie byliśmy na go-kartach.
Byliśmy na go-kartach, stary.
Nie byliśmy na go-kartach, byliśmy na paintballu.
Byliśmy na go-kartach też.
Byliśmy na paintballu tylko.
Byliśmy na go-kartach.
Byliśmy... Napisz do Radka. Byliśmy tylko na paintballu.
Wieczorze kawalerski.
Nie, i tak ci nie odpiszę.
Kochani, najmilsi, wspaniali.
Moi drodzy, nasi. Tak.
Lubicie seriale na podstawie książek Mroza?
Ja lubię. Tak.
Ja lubię.
Ja lubię też.
Ja lubię. I wiecie co? Wiecie, jaki oglądamy teraz najnowszy serial z Moniczką?
Używając Polsat Box Go.
Dokładnie. Na wyłączność Polsat Box Go ma serial Remigiusza Mroza. On właśnie, o nazwie Wotum Nieufności.
Wotum nieufności.
Bardzo dobry serial. My sobie przyswajamy z odcinka na odcinek.
Jeżeli chodzi o Polsat Box Go, to są dwa pakiety, które mogą Was zainteresować.
Mogą.
Polsat Box Go Premium oraz Polsat Box Go Sport.
Ja mam taki. Tak, to jest pakietem jeszcze do sport i tam, no w sumie dla ciebie to by było dobre, bo tam meczyki pewnie, panie, jak najbardziej, meczyki to sobie ten...
Dla mnie bardziej sport? No, widzisz, ja to sport, a ty wotum nieufności.
I oczywiście poza serialem Wotum Nieufności możecie sobie obejrzeć dużo innych rzeczy, programy Polsatu, seriale, filmy, to wszystko w serwisie Polsat Box Go będzie na was czekać.
Możecie.
Remigiusz Mróz ogląda.
Remigiusz Mróz na was będzie czekał w Polsat Box Go przede wszystkim.
Ja myślę, że jemu będzie bardzo miło, jeśli chociaż zerkniecie i zobaczycie, jak to wygląda.
On do mnie dzwonił. Pytał.
Ja myślę, że będzie mu jeszcze milej, jeśli kupicie sobie pakiet i będziecie oglądać.
Mhm.
Ja myślę, że on pyta, Jak tam statystyki, ile osób ogląda mój serial i możemy mu to podbić trochę, on się ucieszy.
Może tak być. A do tego pamiętajmy, że jest piątek, więc co lepszego niż zaplanować sobie na piątkowy wieczór obejrzenie jakiegoś serialu na podstawie waszego ulubionego autora.
Tak, dla tych, którzy nie znają książki, to tylko powiem, że to jest serial polityczny, political fiction. Ja lubię te bardzo takie seriale, w sensie, no, jak coś jest związane z polityką, to lubię, bo daje to taki rąbek, można uchylić, taki, co tam się w tym świecie dzieje, tak, jak to działa.
Ty lubisz. Tajemnice. Ja z kolei tak macham palcem, dlatego że pod filmikiem macie link, w który jak wejdziecie, to dowiecie się więcej.
Bardzo proszę. Zerknijcie w link w opisie, Karol poleca.
Polecam.
Ja bardzo polecam. I dajcie znać, jak wam się podobało.
Właśnie.
Napiszcie maila do nas.
Zrobimy kółko dyskusyjne DKF.
Tak, i dajcie na przykład w tytule Wotum Nieufności, podobało mi się, bardzo fajne. Jak ci się żyje?
Nie uwierzysz. Dalej nie skończyliśmy remontu w mieszkaniu.
Wierzę.
Nadal.
A co wam zostało?
Pan stolarz przechodzi ludzkie...
Mon mnie pytał ostatnio, co wam zostało?
Stary, ludzkie pojęcie przechodzi stolarz.
Ale masz projektor.
Pozdrawiam serdecznie. Nie mam kanapy ciągle.
To jak oglądasz filmy na projektorze?
Tylko biorę krzesło, stary. Biorę krzesło. <laughs> Siadam na krześle.
Ale kanapę łatwo kupić.
Mam zamówioną trzeci miesiąc, czekam, stary. Ona przyjdzie i w ogóle będzie super, ale są...
Z SF Meble?
Nie, bo ja... Tak, ale ja w ogóle nie narzekam, bo są takie stare opóźnienia.
Są promki na kanapy, a my tak długo czekaliśmy, żeby wymienić, bo my mamy tą kanapę taką, nie wiem, czy to u nas było widać, taką najtańszą z Ikei, bo stwierdziliśmy, że skoro mamy dzieci, to tak się to zaleje 3 razy, podrze ten i tak dalej, ale tak patrzymy na nią, kurde, głupio tak w nowym mieszkaniu mieć taką badziewną, zwykłą kanapę i może byśmy jakąś fajniejszą kupili.
Tak. A, widzisz. A, widzisz. No.
Jak myśmy o tym jeszcze nie pogadali?
Nie, muszę zrobić ten mail, co wczoraj nie gadaliśmy. Mogę zrobić mail najpierw?
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić.
Dobra, ale mamy temat, który trzeba obgadać.
Potem, bo już był zapowiedziany. Dobra, to szybko. To nie mamy czasu. Dobra, bo w zeszłym odcinku, wczoraj, mówiliśmy o Stanach Zjednoczonych i było powiedziane, że zakrzywiony obraz, tak, że komuna i tak dalej.
Tak. Polacy mieszkający w Stanach mają obraz Polski taki starodawny.
I w ogóle, ponieważ rozmawialiśmy z Włodkiem o hipotetycznym naszym wyjeździe do Stanów, który być może będzie, być może nie, wy już do nas piszecie i to piszą do nas ludzie from America.
You must got kurwa some code because I not give you kurwa this PC kurwa.
Pisze do nas Paweł, Paweł, Paweł,
Dr. Paweł.
Obrałem ciemniaka.
Dr. Paweł.
Dr. Paweł. And who can disarm such a device?
Or perhaps he's wondering <laughs> why someone would shoot a man before throwing him out of a
Witam, cześć i czołem. Z góry przepraszam, że ten mail jest bardziej po polskiemu niż po polsku. Będzie napisany, ale na obczyźnie już jakiś czas jestem.
Ładnie pisze.
Około 12 lat.
No nie tak długo.
Najpierw Anglię, teraz Stany. Oglądam od pierwszej serii i niezmiernie się cieszę, że wróciliście. Odnośnie odcinków nawiązujących do Ameryki. Przez 4 lata mieszkałem w Phoenix, Arizona, w którą całkiem nieźle wpisuje się mapa Polski. To jest w ogóle mapka, że Phoenix, Arizona się praktycznie mieści Polska, nie?
Okej.
Dla ścisłości nie polecam. Gorąco jak w piekle, niewiele do zobaczenia, zwiedzenia. Wszystko jest brązowo-żółte, ogólnie rzecz biorąc pustynia.
No. Tam pewnie ile no w Arizonie Zaludnienie na kilometr kwadratowy jest...
Pewnie niskie, no. Obecnie mieszkam w Denver, w dużo przyjemniejszym stanie Colorado. Serdecznie polecam ścieżkę Karola, ta prowadzącą przez północ, dużo przyjemniejszy klimat, świetni ludzie i na ogół bardziej kulturalnie. Za sprawą głosowania nie jestem fanem ograniczenia podstawowych wolności czy praw obywatelom, ale mimo wszystko Karol ma dużo racji w tym, co mówi. Ja jednak ze strony antykaczkowej i antytrumpowej jestem i mojego głosu oddać też nie chcę. Dalej mam rodzinę i przyjaciół mieszkających na ojczyźnie i rozmawiam z nimi na bieżąco. Jestem dalej zaangażowany w to, co się dzieje w naszym kraju. To prawda, że czasami się tęskni za ojczyzną, ale odwiedzić raz na jakiś czas mi w sumie wystarcza. To trochę jak z własną matką i żoną. Kochasz obie, choć na inny sposób. Większość czasu spędzasz z wybranką, a mamusia odwiedzasz co jakiś czas.
A gdzie jest to o tym, że jaki mają obraz Polski?
No właśnie.
Bo to o tym miał być mail.
No ale to... A, no nie, no mi chodziło o to głosowanie, że ten obraz polski, że nie chcę głosować.
A, to nie, myślałem, że masz coś o tym, że widzą nas...
A. Oj, przepraszam.
Dobra, Kanye się skończył?
A mogę skończyć?
No. Mhm.
Nie, no bo to jakby... Czekaj.
Proszę, skończ.
Nie, chcę zobaczyć coś takiego. Nie, no dobra.
Pracuję w hotelu Marriott.
Nie, no dobra już. Weź swój mail. Już. <laughs> Jezu, mi koleś nie pozwolił doczytać maila. Dobra, kurwa, miało być o czymś innym.
No bo powiedziałeś, że mam maila o tym, jak Polacy widzą Polskę, Polacy w Stanach widzą Polskę.
No, było o głosowaniu.
Nie no, ale to powiedziałeś w kontekście tego, jak widzą Polskę.
No, ale ten mail mi się skojarzył, <laughs> zjebałem. Czuję się, kurwa, jakbyś był twoim synem i zawiódł twoje oczekiwania. Miałeś iść na informatykę, a poszedłeś, kurwa, na filologię włoską.
Ale napisał, jak jest ta wyprawa, myślę, mógłbym pomóc coś zorganizować. Szczegóły dogadamy.
No, ale ty nie chcesz jechać.
Jeszcze nie wiem, czy nie chcesz jechać.
A co, że jak zobaczyłeś, że jest promka, to jest szansa, że... Ale jak taniej, to pojadę. Dobra, dawaj swój ciekawy temat, no. Widzicie, co ja mam? Kurwa. I wy macie czelność pisać w komentarzach, jaki taki Karol naszego Włodeczka tłamsi. Wy nie wiecie, kurwa, wszystkiego, co się dzieje, jak te kamery gasną.
Ale przesadzasz.
Naprawdę i to jest ten temat, że roboty będą zabijać? <laughs> Dawaj, dawaj, no żarty.
Ale przesadzasz. Wcale nie jest tak, jak mówisz ludzie, a ludzie nie wiedzą, że ty żartujesz i myślą, że jestem jakiś straszny dla ciebie. Co? No, co ci takiego robię?
No, miałem mail i mi nie pozwoliłeś do końca.
No. Nie pozwoliłem, tylko nie powiedziałem, nie, przestań czytać dalej, tylko powiedziałem, a ty robisz z siebie ofiarę.
Dobra, kurwa.
Ty jesteś jak ten w szkole, co ja go uderzyłem, on się rozpłakał i ty poszedł do pani, a bo ty płaczesz, więc to Włodek ma przerąbane.
Która to była historia?
Nie będę mówił, że Włodek, ty trenujesz karate po to, żeby innych bić?
Nie. Miałeś taką historię?
No przecież mówiłem to w lesie, że on gość mnie uderzył, ja mu oddałem i on się rozpłakał, poszedł do pani, ja miałem przerąbane.
Mówiłeś, no tak. Because with great power comes...
Great responsibility?
I was going to stick with bitches, but if you want to be a virgin for the rest of your life.
Roboty będą zabijać? O.
To jest tak samo jak Oculus będzie zabijał.
Nie, to jest na serio. O.
No ale tam też mówiłeś, że na 100% będzie taka kiedyś, ale ty mówiłeś na 100% będzie coś takiego.
Nie, tam to był koncept. O pozwolenie prosi policja w San Francisco. Wiecie, że w ogóle to było na lotnisku na Malcie i normalnie, kurde, była knajpa, po której jeździł robot.
Widziałeś?
Kerfuś?
Jaki?
Kerfuś?
Kerfuś?
Nie słyszałeś o Kerfusiu?
<laughs> Nie.
Była słynna akcja z Kerfusiem, był właśnie taki autonomiczny robot jeżdżący po Carrefourze i to był Kerfuś, ludzie strasznie źle go traktowali. <laughs> Strasznie, od razu były z nim memy, ludzie, wiesz, tam brzydkie rzeczy mu robili. Taki, on będzie powodem, dla którego kiedyś będzie bunt robotów.
Czemu?
Nie słyszałeś o Kerfusiu?
Czemu?
Taki robot? Coś takiego?
O, no, no, no. I chyba właśnie nie wiem, czy on rozwoził jedzenie?
No, że stąd bierzesz i chyba kasujesz od razu, czy coś takiego, nie? Masz PayPass czy coś.
No, tylko on nie był, nie, to on nie był chyba, on pewnie zabierał z miejsca i zawoził do twojego stolika jedzenie, tak mi się wydaje, albo Taki kelner, no.
Czyli kelner taki.
Niesamowite to było. I tak sobie patrzę, no ten robot jeździ między stolikami. Ale coś takiego, no.
No to chyba, ja nie widziałem, nie byłem w Carrefourze 100 lat.
Nie, no jak Carrefour i PepsiCo ponadprzeciętnie zadowolony z robota Kerfuś.
No i nazwali go stary Kerfuś.
No spoko.
Daj, wpisz na YouTubie Kerfuś.
Najsłynniejszy robot w Polsce, Kerfuś, gwiazda internetu. Jak działa i jakie skrywa tajemnice. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie na terenie galerii handlowej Arkadia i za chwilę wejdę tam i pokażę wam to cudo.
Czemu tak krzyczy?
No to jest...
Zapraszam.
Witamy w
On tak robi.
Robi wrażenie!
Carrefour Arkadia, życzymy udanych zakupów.
Czemu on ma minę?
Zobaczcie na tego Ancymona!
Ale to, w sensie tam są paczki małe chipsów, żebyś sobie wziął stamtąd?
Nie wiem.
Spoko.
Uruchomię go ręcznie. I co? Robi wrażenie? Kerfuś to w rzeczywistości Bellabot wyprodukowany przez firmę Pudu Robotics. Jest jeżdżącym regałem z kilkoma półeczkami, na których poukładane są produkty koncernu PepsiCo, Lay's, Doritosy czy Rockstary. Zaprogramowanych ma kilka kwestii mówionych, które w kółko powtarza. Może wchodzić w interakcję, informując o tym, że stoi mu się na drodze oraz reagując na dotknięcia w okolicach jego uszu.
No dawaj, no.
Znajdują się
Ale to nie jest nic wyjątkowego, to przecież iRobot to od 10 lat umie.
Ej, no właśnie, to jest trochę, to jest po prostu jeździ, tak, po prostu jeździ, no.
Wykrywa krawędzie, jeździ i tyle.
No dobra, ale wróćmy do San Francisco.
Dobrze. Departament Policji w San Francisco złożył wniosek do władz miasta o wydanie pozwolenia na aktywację robotów mogących zabijać osoby określone przez organy ścigania.
San Francisco. San Francisco.
Jako stwarzające zagrożenie utraty życia przez obywateli lub oficerów.
Robi wrażenie!
Uwaga, roboty będą zabijać wyłącznie wtedy, kiedy ryzyko i zagrożenie jest bezpośrednie i przewyższa wagą możliwość użycia jakichkolwiek innych środków siłowych będących w dyspozycji policji. Czyli rozumiem, że jak będzie jakieś ściganie kogoś i już taka sytuacja bardzo gruba jak w GTA, że już masz 5 <laughs> gwiazdek, już musimy cię złapać, już nie możesz uciec.
5 gwiazdek. <laughs> Nie no, ale 5 gwiazdek to już czołg przyjeżdżał, nie?
Z 5 gwiazdek już nie da się uciec. Z 3 spokojnie.
No chyba nie. 5 chyba nie.
Z 5 już się nie da.
5 chyba nie, a to jest jakieś czołgi, 3 helikoptery, jakieś tam były pojebane rzeczy już wtedy.
Musisz umrzeć.
Że oni faktycznie w ciebie wjeżdżali, nie?
No.
W ogóle nie było łatwo zrobić 5 gwiazdek przecież.
Władze miasta przeciwne pomysłom policji. Roboty nie powinny być wykorzystywane jako środek siłowy przeciwko jakiejkolwiek osobie.
Widzieliście Terminatora? Widzieliście Terminatora 2? Widzieliście Terminatora 3?
W San Francisco policja dysponuje obecnie kilkunastoma w pełni funkcjonalnymi, kontrolowanymi zdalnie robotami, które wykorzystywane są przede wszystkim, a zdalnie sterowanymi.
Tak. Kojarzę się. Robiliśmy to w lesie. Pamiętasz taki, co jeździł, co wygląda jak kosz na śmieci?
<laughs> Bo to zatrzymaj się w imieniu policji.
To było to, no, to było to.
Rozgramy.
Stop in the name of the law.
Jednostki stosowane do unieszkodliwiania bomb, no to wiadomo, no to też bym to...
No to wiadomo. Wszyscy widzieliśmy MacGyvera.
Co myślisz? A ty jesteś zmęczony, Karol.
Nie zaskoczyłeś mnie po prostu.
No po prostu prowadzisz ze mną program, jesteśmy w trakcie nagrania, pytam cię, co myślisz na temat tego, co przeczytałem.
Ja myślę, że to bardzo ciekawe, a ty? Właśnie co chcę wszystkim pokazać. Przełóż mi do twarzy. Do you know this man?
<laughs>
Do you recognize?
Have you seen this man?
Do you recognize this fella?
I have another picture. Have you seen this man? Please take a closer look. Take your time.
Guys, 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 don't do drugs.
Take it, guys. <laughs> Don't do drugs.
Don't do drugs.
Please take your time. <laughs> This is very important. This is very important. Have you seen this man? <laughs> Have you seen this man?
Czemu się... A wiecie, że te zdjęcia powstały w takim sensie, <laughs> że ja sobie siedzę, nie przeszkadzam nikomu, a Włodek robi tak.
Have you seen this man? I'm sorry, but I have to ask.
Ja mówię, Włodek, czy ty mnie skanujesz w 3D właśnie, czy robisz mi zdjęcia?
I'm sorry, but this is very important. Have you seen this man?
No.
Are you sure?
Yes, positive, yeah.
Please take a closer look at this man.
No, I don't know this man.
<laughs> Kids, please don't do drugs.
Who is this man, really?
Ale super temat, nie? Do lesa.
Mocny. Nie no, dobry temat to.
Jakiś dziwny jesteś dla mnie dzisiaj.
Tak? Tak czujesz?
Mhm. Taki niemiły.
Stęskniłem się trochę za tobą, tak sobie zupełnie serio.
To ty masz taki sposób okazywania czułości, wbijania szpilek?
Jak się nie było 2 tygodnie. Ja mam zły sposób pokazywania czułości akurat.
Tak?
No, wydaje mi się, ja mam jakieś spierdolone coś jest w mojej głowie, to jest akurat prawda. Nie będę mówił, że jest inaczej.
Nie będę kłamał.
Nie będę kłamał. Powinienem w końcu iść na tą terapię. A nie mam czasu, kurwa. Mam maile za to fajne.
Ale to jest jeszcze fajny temat.
<laughs> Dobrze, proszę bardzo.
Ma na sobie tylko spodenki, skacze i jest umazany błotem.
Czy to Karol?
Straż Miejska interweniowała, mężczyzna tylko ćwiczył.
<laughs> No tylko ćwiczył.
Na Czarnowiejskiej biega mężczyzna, informują ludzie Straż Miejską, że dziwnie się zachowuje, jest ubrudzony błotem i ma w sumie tylko spodenki.
Po prostu biegał. Po prostu.
Pewnie potrzebuje pomocy, usłyszał dyżurny. Okazuje się, że nie potrzebował pomocy. Wyjaśnił strażnikom, że on po prostu wykonuje trening ogólnorozwojowy, tak zwany crossfit. Gdy funkcjonariusze wyjaśnili mu powód interwencji, stwierdził, że trenuje sztuki walki i aktualnie wykonuje trening ogólnorozwojowy.
Powiedziałeś, o której to było godzinie?
15:30 w środę, 16 listopada.
Ja powiedziałem Włodkowi, jak czytaliśmy sobie ten temat, powiedziałem, że uważam, że nikt nie powinien mieć do drugiej osoby żadnego ale i żadnych w ogóle wątów, jeżeli o 15:30 sobie coś robię w parku. O ile nie biegam z pindolem, to uważam, że po prostu powinien mieć możliwość, kurwa, robić sobie co chce. A widzisz, ładnie cię przekupiłem, nie? Bo mail od księdza.
Jeszcze nie wiem. Nie od księdza, od pastora, to jest to sam, to nie jest sam.
No ale mail od księdza. No dobra, ale się podpisuje KS.
No faktycznie, no ale to nie jest
No ale chciałem cię przekupić mailem.
katolicki ksiądz.
No tak, do innego Boga się modli.
Zabiję się. Ta kłótnia o coś, co nie istnieje. A czy to jest to, co nie istnieje jedno, czy to jest to inne, co nie istnieje, kurwa?
<laughs> Nie, to jest to inne. Ale polskiej parafii.
Tak, i chciałbym przeczytać ten mail, ale dokończ temat. Ja ci nie będę się wbijał, tylko go znalazłem.
Już skończyłem. Nie, już skończyłem. No już skończyłem.
Ciekaw jesteś tego.
Już nie ma nic więcej.
No, a czy ty uważasz, że w parku o 15:30 można sobie robić, co się chce?
Co się chce, nie. Zgodnie z prawem.
O, póki się nie biega z gołym, no czyli póki się nie biega z gołym pindolem, stary, no to wszystko można robić.
Ale zgodnie z prawem.
No czego nie możesz, kurwa, robić w parku o 15:30? Możesz biegać, o to mi chodzi, że możesz być totalnie ubłocony i w samych spodenkach.
Tak, no tak. No tak.
No.
Dobra, czytaj.
Mówiłem, łatwo się go bierze, wystarczy. Jak będziecie chcieli się znaleźć w odcinku, to się podpisujcie fejkowo ksiądz.
Jest telefon!
Podpisujcie się fejkowo ksiądz.
Chodź, zadzwonimy.
Nie dzwoń do Stanów, nie dzwoń do Adama.
No dzwoń, stary! Jest to 9. godzina u nich.
Dobra, to najpierw przeczytam mail, dobra?
No, mhm.
A ty będziesz dzwonił.
A czego, do Ameryki to dużo kosztuje, nie?
No, nie wiem. Ej, my dzwoniliśmy do kogoś, do tego,
A do Stanów nie.
Dzwoniliśmy do tego typu, co sprzedawał nieruchomości, pamiętasz? Do tego, co... Jak on się nazywał?
A, ojejku, nie pamiętam.
Taki zajebisty był.
Maria Plaza? Coś takiego było.
Nie! Dude, jakbyśmy byli w Stanach, to bym tak zadzwonił. Wes, I need a new home. Adam pisze do nas, ksiądz Adam.
Co to?
Cześć Karolu i Włodku. Jestem proboszczem polskiej parafii w Manchester, Connecticut i administratorem cmentarza. Odnoszę się do waszego komentarza co do nagrobków USA. Tak, nagrobki na cmentarzach wojskowych są ujednolicone bez dwóch zdań, krzyże albo proste płyty naziemne. Nagrobki na cmentarzach kościelnych, jak nasz, albo miejskich już nie, zależy od polityki cmentarza. Generalnie preferuje się płaskie tablice, bo to ułatwia koszenie trawy i odśnieżanie.
Mhm.
Jak coś więcej o cmentarzach w USA, to dajcie znać. Chcesz zadzwonić do Adama, księdza Adama?
No nie wiem, co mógłbym zapytać.
No właśnie też mi się wydaje, że to byłoby takie...
No.
Dzień dobry ksiądz Adam, dzwonię z Polska, powiedz mi coś o cmentarzach w Stanach.
No.
Ale teraz możesz słowo do księdza Adama tutaj przez obraz kamery.
Pozdrawiam serdecznie księdza Adama. Mam nadzieję, że w Stanach żyje się fajnie i że wierni chętnie uczęszczają na mszę.
Ja też...
No to po prostu, że wszystko u was dobrze, no mam nadzieję.
O, to jest dobre, jeszcze o Ameryce. To jest doskonałe. Urszula pisze tak. Odnośnie odcinka 1852 macie 100% racji. Mam ciotkę z Ameryki, która wyjechała tam 18 lat temu i od tamtej pory nie była w Polsce. Jak wysyła nam paczkę do Polski, to wysyła herbatę Lipton żółtą, Raffaello i maszynki do golenia Gillette, banknot $20 i koszulki Nike z outletu.
A też, czyli to jest to, co mówiłeś, jak mają obraz Polski.
To bardziej to, a zapomniałem o tym mailu,
Okej. No widzisz, czyli ten mail chciałem. Niepotrzebnie się pokłóciliśmy, gdybyś go od razu znalazł.
Niepotrzebnie mnie okrzyczałeś.
No gdybym cię nie okrzyczał, to byś go nie znalazł.
Nie ma to żadnego związku. No nie ma, obiektywnie nie ma żadnego związku.
Dobrze, dobrze, dobrze. Przepraszam, że na ciebie nakrzyczałem.
Ale ja się nie gniewam.
Dobrze, a i tak cię przepraszam.
Ale ja... W porządku. To było śmieszne. Dominika napisała. Drodzy Karolu i Włodku, za każdym razem, kiedy Karol w odcinku jęczy, mój pies zaczyna szczekać i przestaje dopiero po zakończeniu występu Karola. Informacja zupełnie nieprzydatna, ale czułam potrzebę poinformowania Karola i swoim zachowaniem pobudzę Jorka. Ej, kurwa, jeszcze jeden był z jęczeniem, teraz sobie przypomniałem. O, jest, to było dobre, czekaj. O, kurwa Karol, taki jest zatytułowany ten mail. Kurwa Karol, dramat na siłowni, odcinek 1858. Cześć Włodek i nie cześć Karol. Jestem na siłowni, LS na pełnej na słuchawkach, słuchawki do dupy, inni słyszą co słucham, czyli słuchawki typu otwartego. A tu nagle Karol kurwa jęczy. <laughs> Nagle spełnił się mój największy koszmar. Wszyscy ćwiczący dookoła wbili wzrok we mnie. Wyłączyłam LS-a i włączyłam Franka Kimono. I w ogóle, bo to dziewczyna, więc jeszcze w ogóle top. No, także dawajcie ostrzeżenie czy coś. A tak serio, to nie Karol, jesteś zajebisty, nie zmieniaj się.
Jak ja bym cię poprosił, Włod, pożyczysz mi trochę pieniędzy? A ile? 30 tysięcy? Dobrze.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy również Mateuszowi, który montował ten odcinek dla was.
Bardzo dziękujemy. Przepraszamy wszystkich, którzy się poczuli urażeni.
Jeśli ktoś chciałby pod tym odcinkiem w komentarzu napisać montaż top, może to zrobić. A my widzimy się z wami w poniedziałek, bo w poniedziałek...
Prawdopodobnie tak.
Co będzie w poniedziałek?
I odcineczki z Krakowa.
Tak? Jak kamera będzie działać.
Jak coś, to mogę przywieźć tą. Ta działa.
No możesz przejść.
<laughs> Jezus. Dobra, dzięki, trzymajcie się i bądźcie.
<laughs> Jest źle. Lekko.
Stronniczy.
Ladies and gentlemen, the weekend.
Naprawdę? Jest aż tak źle?
No nie będę ci pokazywał.
O Jezus. A taka dobra była.